Znów minęło kilka lat, strzeliło jak z bicza, zmieniał się powoli świat, a zegar odliczał. Nikt się jednak nie postarzał, choć każdy się zmienił. Starość jeszcze nas nie tyczy, choć czeka już w sieni. Będą brawa i toasty, radość jubilatów, gwiazdka pomyślności i bukiety kwiatów. Będą brawa i toasty, radość jubilatów, gwiazdka pomyślności i bukiety kwiatów. Znowu ktoś wykrzyczy głośno, będą ciepłe pocałunki, uśmiechy na twarzy. Huknie jak z armaty korek od szampana. Potem jeszcze...
dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, w wypełnionej po brzegi sali, w restauracji Przystanek Czapla, Edyty Szydłowskiej, spotkali się seniorzy Klubu Seniora w Czaplinku, działającego przy Stowarzyszeniu Wspólnota Lokalna. Wciąż jeszcze młodzi, pełni energii i życiowej pasji, świętowali jubileusz swojego klubu. Wielu z nich w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku było twórcami powstania Klubu Seniora w Czaplinku. Pomoc techniczną i muzyczną na jubileuszu zapewnił czaplinecki zespół Grucha Band Moniki i Stanisława Gruszkowskich. Przybyłych gości i seniorów przywitała prezes klubu Krystyna Wojtowicz i prowadząca spotkanie Barbara Michalczyk, która w imieniu seniorów podziękowała za przyjęcie przez wielu gości zaproszenia. Uroczystość zaszczycili starosta powiatu drawskiego Stanisław Cybula, burmistrz Czaplinka Marcin Naruszewicz, sekretarz powiatu drawskiego Katarzyna Getka, zastępca burmistrza Czaplinka Małgorzata Nowacka, prezes spółki Zakładu Gospodarki Komunalnej Marian Rutowicz, prezes Stowarzyszenia Wspólnota Lokalna w Czaplinku Jan Kubabski, prezes Stowarzyszenia Wspólnota Lokalna w latach powstawania klubu Krzysztof Olejnik, dyrektor Czaplineckiego Ośrodka Kultury Aleksandra Łuczyńska, wicedyrektor Szkoły Podstawowej w Czaplinku Izabela Małkowska, skarbnik Stowarzyszenia Wspólnota Lokalna, Czesława Hamerska, pełniąca obowiązki kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, Monika Doroba. Jubileusz zaszczyciły również zaprzyjaźnione kluby seniora z Łubowa, Świerczyny, Uniwersytet Trzeciego Wieku ze Złocieńca, Jagiellonka z Piły, Koło Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów oraz Senior Plus z Czaplinka. Uroczystość rozpoczęła się wspólnym odśpiewaniem piosenki seniorskiej Radujmy się. Prezes klubu Krystyna Wojtowicz w swoim przemówieniu w krótkich słowach opowiedziała niezwykłą historię powstawania klubu. Wskazała na ogromną zasługę kierownika Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, Ani Szepietowskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku oraz ówczesnych władz gminy Czaplinek, między innymi świętej pamięci Zenona Rychliczka i Jana Kubabskiego, jak również prezesa Stowarzyszenia Wspólnota Lokalna, Krzysztofa Olejnika. Prezes klubu zaprezentowała specjalne, jubileuszowe wydanie historii klubu seniora w Czaplinku, pod nazwą By jesień życia była aktywna i radosna. Książeczkę przygotowała prezes Krystyna Wojtowicz i członek zarządu klubu Elżbieta Żbikowska. Po wystąpieniu prezes Krystyny Wojtowicz, zebranym przedstawiona została prezentacja multimedialna, przedstawiająca dwudziestolecie klubu seniora w Czaplinku. Starosta drawski, Stanisław Cybula, i sekretarz powiatu, Katarzyna Getka, złożyli prezes Krystynie Wojtowicz gratulacje i życzenia dalszej pomyślności w działalności klubu. Wręczyli piękny kosz kwiatów i grawerton. Starosta i sekretarz powiatu wręczyli Stanisławowi Polakowi list gratulacyjny oraz honorową odznakę Aktywny Senior. Burmistrz Czaplinka, Marcin Naruszewicz, wręczył zebranym dwa ogromne torty wraz z wiązanką kwiatów, złożył gratulacje oraz najserdeczniejsze życzenia wszystkim seniorom. W imieniu seniorów prowadząca uroczystość Barbara Michalczyk wręczyła burmistrzowi wiązankę kwiatów jako podziękowanie za świetlicę miejską, w której seniorzy co tydzień mogą się spotykać, rozwijać swoje zainteresowania, pasje lub najzwyczajniej wypić herbatkę i porozmawiać. Wzniesiono toast i zaśpiewano sto lat za jubileusz dwudziestu lat istnienia klubu seniora. Jako niespodziankę dla prezes Krystyny Wojtowicz, przygotowany specjalnie wiersz odczytała Elżbieta Żbikowska. Główną sentencją wiersza jest to, że klub nasz działa prężnie i to ma na celu, abyś się nie nudził na emeryturze, przyjacielu.
Oraz wierzymy, że nasza Krysia jest gotowa kolejne dwudziestolecie poprowadzić przy seniorów pomocy zespołu La Bazuna i Odnowa. W podziękowaniu za dwudziestoletnie prezesowanie wręczono kosz z dwudziestoma lizakami. Kolejną niespodzianką było nadanie klubowi seniora w Czaplinku nazwy imieniem prezes klubu, Krystynka, Bożena Kędzierska, Bernard Bieniecki i Adam Stefanik. W imieniu zespołu śpiewaczego Odnowa podziękowali za przyjęcie do klubu seniora oraz złożyli życzenia dalszej, owocnej współpracy na rzecz klubu. Wręczenia podziękowań oraz upominków dla pierwszej rady klubu w osobach Krystyna Wojtowicz, Wanda Gieniusz, Helena Jurewicz, Józia Zawadzka, Kazimiera Ambroziak, Zofia Sobolewska i Stanisława Jakimiec dokonali Jan Kubabski i Krzysztof Olejnik. Seniorom z dwudziestoletnim stażem w klubie seniora w osobach Anna Karolewicz, Teresa Kołacz, Stefania Nalewska, Stanisław Polak, Stanisław Romanowski, Katarzyna Rudakow, Antonina Tomaszewska, Bogusława Żegalska. Wręczenia podziękowań i upominku dokonała Krystyna Wojtowicz, Jan Kubabski i Krzysztof Olejnik. Zarząd Klubu Seniora w składzie Krystyna Wojtowicz, Janina Klich, Teresa Biernat, Barbara Grzybowska i Elżbieta Żbikowska przekazali podziękowania za dotychczasową, wieloletnią, wspaniałą współpracę Katarzynie Getka, sekretarz powiatu drawskiego, Małgorzacie Nowackiej, zastępcy burmistrza gminy Czaplinek, Czesławie Hamerskiej, skarbnikowi Stowarzyszenia Wspólnota Lokalna, Monice Doroba, kierownikowi Urzędu Stanu Cywilnego, wcześniej kierownikowi Referatu Kultury i Turystyki, Marianowi Rutowiczowi, prezesowi Spółki Zakładu Gospodarki Komunalnej. Prezes Krystyna Wojtowicz przekazała podziękowanie dla prowadzącej uroczystość Barbary Michalczyk. Gratulacje i życzenia prezes Krystynie Wojtowicz złożyli przedstawiciele klubów Uniwersytet Trzeciego Wieku ze Złocieńca, Jagiellonka z Piły, Łubowa, Świerczyny, z Koła Polskiego Związku Emerytów i Rencistów i z klubu Senior Plus. Gratulacje złożyła dyrektor Czaplineckiego Ośrodka Kultury Aleksandra Łuczyńska oraz prezes spółki Zakładu Gospodarki Komunalnej Marian Rutowicz. W imieniu Janiny Gąszcz, wieloletniej dyrektor Czaplineckiego Ośrodka Kultury, współpracującej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku z klubem seniora, Grawerton z gratulacjami i życzeniami przekazała Teodozja Karbowiak.
Sabina Pierwiniecka, w imieniu nieobecnej Janny Szepietowskiej, wieloletniej kierownik Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, przedstawiła list gratulacyjny, w którym pani Ania przedstawiła krótką historię tworzenia klubu seniora oraz życzyła wszystkim seniorom pogodnej jesieni życia. A na zakończenie uroczystości prezes Krystyna Wojtowicz podziękowała za wszystkie gratulacje, życzenia oraz ciepłe, miłe słowa. Złożyła również bardzo gorące podziękowanie dla wszystkich sponsorów jubileuszu, których było wielu. Bez ich wsparcia nie byłoby tak wspaniałej uroczystości. Stwierdziła, że człowiek jest tyle wart, ile może zrobić dla drugiego człowieka. W drugiej części jubileuszu burmistrz Czaplinka Marcin Naruszewicz na życzenie seniorów zaśpiewał kilka utworów operetkowych. Natomiast Czaplinecki Teatr Czapla, działający przy Czaplineckim Ośrodku Kultury, przedstawił bajkę pod tytułem Czerwony Kapturek. Następnie seniorzy bawili się na kilkugodzinnej biesiadzie seniorskiej.
Na dworcu śliski tłok, żegnamy się we dwoje, splecionych wiele rąk, lecz my wolimy swoje. Spójrz mi w twarz jeszcze raz, spójrz po raz ostatni i nie odrzucaj mnie, bo świat bez ciebie zgaśnie. Na zegar nie patrz wciąż, nie skracaj chwili rozstania. Ja wiem, że kochasz mnie, że jesteś zakochana. Spójrz mi w twarz jeszcze raz, spójrz po raz ostatni i nie odrzucaj mnie, bo świat bez ciebie zgaśnie. Odjechał pociąg twój, z pociągiem odjechałaś, a ja zostałem sam.
choć jesteś zakochana. Spójrz mi w twarz jeszcze raz, spójrz po raz ostatni i nie odrzucaj mnie, bo świat bez ciebie zgaśnie. Spójrz mi w twarz jeszcze raz, spójrz po raz ostatni i nie odrzucaj mnie, bo świat bez ciebie zgaśnie. Spójrz mi w twarz jeszcze raz, spójrz po raz ostatni i nie odrzucaj mnie, bo świat bez ciebie zgaśnie. Spójrz mi w twarz jeszcze raz, spójrz po raz ostatni i nie odrzucaj mnie, bo świat bez ciebie zgaśnie.